W dzisiejszym Lab Raporcie prezentujemy CoolSens, nowoczesny system do zdalnego monitoringu temperatury i wilgotności. To rozwiązanie spełniające wymogi rozporządzenia Ministra Zdrowia z 27 października 2022 roku dotyczącego podstawowych warunków prowadzenia apteki. CoolSens zapewnia stałą kontrolę warunków środowiskowych i natychmiastowe powiadomienia w przypadku nieprawidłowości, co pozwala na szybkie reagowanie i minimalizowanie ryzyka utraty produktów wrażliwych na temperaturę. System składa się z trzech elementów: CoolSens CloudHub, koncentratora danych z wbudowanym ekranem e-ink, CoolSens Node, bezprzewodowych czujników temperatury i wilgotności oraz platformy online i aplikacji mobilnej CoolSens, które umożliwiają dostęp do danych z dowolnego miejsca. Więcej informacji o tym produkcie oraz o innych, które mamy w naszej ofercie, znajdziesz na stronie fagronlab.pl.